Gdybym nie wyłysiał jakieś dwadzieścia pięć lat temu, już podczas studiów, to z pewnością, wierzcie mi, najpierw bym osiwiał i całkowicie wyłysiał w ciągu ostatniego roku. A powodem tego wyłysienia byłby ten pacjent, czyli Mel-, Mercedes S L pięćset R dwieście trzydzieści, bo naprawdę ten samochód przyprawił nas niejednokrotnie przez ostatni rok o zawał serca. Przyjechał z bardzo małym uszkodzeniem ze Stanów, a niestety okazało się, że problemów w tym aucie do rozwiązania jest tak dużo, że skończyliśmy dosłownie przed paroma godzinami. Pamiętasz, jak przyjechał, jaki był zachwyt, nie?
Pamiętam.
Porównywaliśmy go z R sto dwadzieścia dziewięć, stwierdziliśmy, że jednak dwieście trzydzieści to już nowocześniejsze.
R sto dwadzieścia dziewięć. Tak.
Zachwyciliśmy się tym, że Boże, jakie małe uszkodzenie.
Tak.
Błotniczek tylko, reflektor, tu nie było krateczki, coś tam na drzwiach przerysowane.
Tak.
Najpierw jak popatrzyliśmy z zewnątrz, to mówimy, no ja pierdzielę, no robota na dwa tygodnie i wyjeżdżamy. I jeszcze jesienią zeszłego roku miałem nim sobie pośmigać z otwartym daszkiem, bo były ciepłe dni, koło października czy tam września.
Tak.
Ale potem tak. Coś z elektryką w środku, tu zamek się nie otwiera. Bagażnika nie możemy w ogóle otworzyć, dostać się do tego, żeby choćby złożyć dach.
Tak.
Więc zapaliła się pomarańczowa lampka, a potem już tylko świeciło się cały czas czerwone. I wierzcie mi, że przez tych wiele, wiele miesięcy próbowaliśmy dojść z elektryką w tym samochodzie przede wszystkim do ładu. A co się stanęło, wzięło? Jak być może pamiętacie, jak nie, to sobie... Nie, no na pewno nie pamiętają. Nie, bo to już tak dawno było, że nie pamiętacie.
Nie, nie pamiętają.
Wyobraźcie sobie.
Once upon a time.
Yy, nie, to nie to. Ja chciałem otworzyć bagażnik, a otworzyłem, a otworzyłem maskę, ale tam pod maskę zajrzymy sobie później. Wyobraźcie sobie, że otworzyliśmy w końcu ten bagażnik w warsztacie i okazało się, że rureczki odpowiedzialne za odprowadzanie wody były wyciągnięte i cała woda leciała do bagażnika.
Tak.
A jak leciała do bagażnika, to w tym bagażniku mieliśmy pompki do zamka centralnego, do dachu, do elektryki w samochodzie. To wszystko zalane. Nie, one są jeszcze umieszczone nisko i jeszcze w takiej specjalnej gąbce, w związku z czym to wszystko nasiąkło.
Nachłonęło.
Dramat. A większy dramat był taki, że tych pompek nie można kupić. W sensie nie ma ich już Mercedes w oficjalnej ofercie.
Tak.
Każda używana, która do nas przychodziła, była zła.
Je, tak, była zła.
Podłączaliśmy, miała być dobra, zła. Ze trzy były odsyłane z powrotem. Ta, która była oryginalna, oddaliśmy ją do regeneracji. Regeneracja nie podziałała. W końcu musieliśmy niestety, no udało się jakimś cudem, dzięki, dzięki współpracy waszej z jakimiś fachowcami udało się ją kupić.
Kupić.
Samochód ożył, ale okazało się, że tu gdzieś coś w dachu nie działa, tu coś poodpinane. No katastrofa była.
A z czego to wynika? Ano z tego, że ktoś na przykład niewłaściwie zamykał bagażnik. Ponieważ zobaczcie, tutaj są takie klapy, one się wysuwają w momencie, kiedy składamy dach. Natomiast w momencie, kiedy dach chowa się w bagażniku, to ta klapa wędruje tutaj. O, tu jest nawet takie specjalne wytłoczenie. I jest jeden warunek. Nie można, broń Boże, jak mamy dach założony i te klapy schowane, trzasnąć klapą bagażnika. Trzeba ją delikatnie domknąć. Tak delikatnie, dlatego ona ma dociąg, że trzeba ją położyć i on sobie ją sam dociągnie. Nie można w żadnym wypadku w S L-ach R dwieście trzydzieści trzaskać tylną klapą, bo to następuje uszkodzenie tego i trzeba tutaj, siłowniki wtedy padają i trzeba to naprawiać.
Siłowniki też padają.
No więc lekko nie było. Teraz sobie, o, podnieśmy to troszeczkę. Zobacz, tu jest taki sprytny przycisk pomagający w załadunku i wówczas sobie można to wziąć w górę i mamy taki bagażniczek do dyspozycji.
Mhm.
I to wszystko trzeba było rozebrać. Tu był gnój, słuchajcie, tu, była, tu był potop. To wszystko było zalane, to wszystko zostało oczyszczone.
Jacuzzi tu było.
Na szczęście nie zdążyło złapać y, tam nigdzie korozji, no ale na przykład już widać po podnośniku, że trochę korozji złapał, nie?
Korozji.
Przez to. Ale tam na szczęście cała ta wanienka pozostała suchutka. No i naprawdę nagłowiliśmy się tutaj. Remek u Was, tak?
Mhm.
Remek się, czyli chłopak, który zna się naprawdę dobrze na Mercedesach, ogarnął temat, ale musiał się też posiłkować znajomościami, musiał się posiłkować innymi ludźmi, którzy mają dostęp do części, którzy wiedzieli, jak to wszystko pospinać.
Tak.
Mówiąc krótko, jak sprowadzacie ta, takie auto ze Stanów, to jest pewne ryzyko niestety, że coś gdzieś tutaj będzie nie tak z tą elektryką, z tą elektroniką. Na szczęście w naszym przypadku zakończyło się szczęśliwie, choć po bardzo, bardzo długim okresie czasu.
Mimo że myśmy kupili auto uszkodzone praktycznie w przód.
Tak, dokładnie, że tam było...
Czyli wyeliminowaliśmy jeden problem, tak?
Tak, tak.
Ale niestety nikt nie wiedział.
No i z tymi sterownikami jest niestety duży, duży problem. Szczęśliwie udało się to summa summarum na ten sezon letni ogarnąć, bo już się bałem, że dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będę się cieszył tym samochodem i jazdą z otwartym dachem, a tutaj naprawdę jest się czym cieszyć.
Jest.
Bo auto po pierwsze, to co przykuło naszą uwagę na aukcji, to miało super historię serwisową.
Tak.
Miało co prawda sześciu właścicieli, dwa tysiące trzeci albo czwarty rok produkcji, ale tak, niewielki przebieg, bo osiemdziesiąt tysięcy mil, czyli w okolicach stu dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów.
Tak.
To jest niewiele. Z jednej inaczej, jak na Roadstera jest to taki normalny przebieg, jak na samochód, który ma dwadzieścia parę lat, to jest to żaden przebieg na dobrą sprawę, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że mamy tutaj wolno ssące pięć litrów, najlepszy w tamtym okresie model sto trzynaście, najlepszy silnik w tamtym okresie, trzysta sześć koni mechanicznych.
Niedużo. Dokładnie tak. M sto trzynaście.
I tak szczerze teraz, popatrzcie na ten samochód. Czy widać, że to auto ma dwadzieścia dwa albo dwadzieścia trzy lata?
Nie, absolutnie.
No jest po prostu obłędne, jeżeli chodzi o to, jak wygląda. I tak samo w naprawdę obłędnym stanie ma zachowane wnętrze i to jest jego ogromnym plusem. Więc nie żałuję, że tyle to trwało. Wolę z dwojga złego, że mieliśmy problemy z elektroniką, które udało się rozwiązać, ale mam samochód, który we wnętrzu wygląda po prostu cacy.
W ogóle nie ma żadnych oznak yy,
Fotele, zobacz, jak wyglądają tutaj fotele.
upływu czasu.
Ta, ta skóra nadal pozostała fajna, miękka, nie jest zesztywniała, tak, tak jak czasami bywa w kabrioletach, które są narażone jednak na to, że słońce cały czas tutaj operuje.
No i tu jest jeszcze prawdziwa skóra, nie?
Tak, mamy windshocika. Nie wiem, dlaczego jest to tak rozwiązane, że oprócz tego, że mamy windshocika, to jeszcze mamy cały ten pałąk tutaj podnoszony. Jeszcze tu, nie wiem, jakieś uchwyty montażowe, czy co to jest. To chyba w ogóle można wymontować, tak mi się wydaje, czyli wyjąć.
Tak.
I wtedy w górę jedzie nam w ogóle tylko i wyłącznie ten pałąk, nie?
Tak.
Czy to jakiś taki pałąk prze-, przeciwkapotażowy, żebyś się bezpieczniej czuł? Nie wiem, na pewno wy wiecie lepiej, napiszecie, że Bąku, wy się w ogóle nie znacie na samochodach, ten pałąk jest dlatego, że A B C D osiem piętnaście. Natomiast na to zwracam uwagę. I ten pałąk jest obszyty skórą i tutaj jest to miękkie, to jest mięciutkie, to jest mięciutkie.
Mięciutkie.
Kurna, dzisiaj się te elementy w samochodach robi z plastiku.
Plastik i to jeszcze tandetne.
Po prostu plastik taki, który ci płowieje i w ogóle, a one, zobaczcie, tutaj to wszystko jest mięciutkie, to wszystko jest osz-, oszyte, obszyte skórą, wygląda petarda. A ja bym to spróbował jakoś zdemontować, czy lepiej nie?
Nie, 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 nie.
Nie? Boisz się? Mordo, nie bój się, no. Przecież zobacz, tu jest jeden klipsik i już masz to wyjęte. Tu masz drugi klipsik i już masz to wyjęte. Zobacz, czego tu się, Dawidku, obawiać? Trzeba ryzy-, podejmować czasami pewne ryzyko. Trzeba to przekręcić teraz, o. Trzeba to troszkę zacząć, o, tak. I co? Teraz nam to, zobacz, pięknie schodzi. Jeszcze trzeba go podnieść, poczekaj.
Już nie trzeba. Wyjmuj.
Nie porysuj mi tej skórki ładnej.
Dobrze, dobrze.
Tak, to wychodzi i zobacz, masz wyjęty wtedy, no co, coś tam utknęło.
A, no i teraz sobie tutaj mo- mogą sobie siedzieć osoby normalnie, nie?
No jakie mogą siedzieć? To nie są zydle do siedzenia, chłopie, tu są głośniczki, to jest auto tylko dwuosobowe, ale jak sobie przesuniesz fotel do przodu, przepraszam, do przodu, to jest w tę stronę do przodu, albo tym przyciskiem tu z boku, zobacz, jak szybciutko wtedy chowa się zagłówek i leci.
Szybciutko.
I tutaj masz tak, raz, że masz schoweczki, tak, z jednej i z drugiej strony, ale dwa,
Mhm. To są pasy do przypięcia bagażu.
robisz tak, umieszczasz tu sobie bagaż, cyk, masz przymocowany bagaż.
No i dwie kabinówki wejdą.
Dwie kabinóweczki ci tutaj wtedy wchodzą, to wszystko ma swoje miejsce. Zobacz, ładnie wkomponowane głośniczki. Jestem po prostu zauroczony tym, jak wówczas, z jakim pomysłem się te samochody funkcjonowało. Jak się ludzie bawili w detale.
Dzisiaj detalem to jest wkomponowanie dużego ekranu w deskę rozdzielczą.
Tak.
Albo jakieś, wiesz, no wiadomo, takie czasy, cyfryzacja samochodów nastąpiła. Natomiast wtedy się bawiono w takie innego rodzaju detale. Detale, które patrzysz i mówisz, po pierwsze, do czego to jest, a po drugie, jak to zajebiście wygląda.
Tak.
I jak to jest fajnie opatentowane, wymyślone. Więc naprawdę super, nie? O, i tu zmieniareczka. Sprawdzałeś, czy działa? Nie, bo nawet...
Nie.
O, nawet nie ma kasetki.
Nie ma kaset.
Nie ma kasetki, ale myślę, że kasetka będzie do, do kupienia i nie będzie to problemem. Tam po żaróweczkach jakieś żaróweczki wymieniałeś?
Tak, musiałem wymienić żarówki postojowe.
Jakie żarówki? W przednich, tak?
Tak, w przednich reflektorach.
Oryginalne Mercedesa? Nie, nie zaszalałeś z czasem?
No.
Patrz, kurwa.
Stać klienta.
No właśnie nie do końca. A dlaczego na oryginały? Nie, co, nie było na stacji benzynowej takich?
Nie, dlatego że one często lubią się palić. Pewnie ludzie w komentarzach powiedzą, że pierdolę, ale tak lepiej kupić oryginał e, i zachować to tak, jak było. Leda nie można tam wrzucić, bo zaraz wywali nam błąd na desce.
Takie auto chciałbym mieć w oryginale i ono jest w oryginale. Ma, o, ważne jest tak, pneumatyka zdrowa, nie?
Dokładnie. Tak.
Nie siadł ani razu, działa, wszystko podnosi się i opuszcza. Fajne wyposażenie, bo mamy wentylację, bo mamy wielokonturowe fotele. Ten dół tutaj fotela nam cały wyjeżdża na przykład, nie?
Mhm.
Czyli jak to sobie naciśniemy, to zobacz. I to jest fajne, bo nie tylko wynurza nam się ta część, ale normalnie całe siedzisko nam wyjeżdża do przodu, nie? Tutaj regulacja boczków, tak jak widzę. Tutaj jakiś schoweczek. Widzę, że udało Wam się też skórkę wcisnąć w te szczelinki, bo tutaj gdzieniegdzie ona wychodziła, teraz wszystko ładnie wygląda.
Tak.
No i zobacz na stan tego wszystkiego.
Nigdzie nie jest nic porysowane.
Nie jest. Tu jest delikatne tylko jedno pęknięcie w tym miejscu na pokrywie od popielniczki.
Popielniczki.
Tak jest. I teraz uwaga. O! trzysta sześć koni tylko, bo to jest pięćseteczka, tylko pięciolitrowe V osiem, to, to auto nie potrzebuje więcej.
Tylko. Wystarczy. To, to nie jest auto do...
To jest zdecydowanie, zdecydowanie, zobacz, jak on się szybko podnosi, patrz, teraz jest opuszczony maksymalnie i uwaga, podniosę go i raz, dwa to robi, jaką on ma jeszcze sprawną tą pneumatykę.
Tak. W momencie.
Ale ta książka serwisowa, yy, znaczy nie książka serwisowa, tylko to, co mieliśmy, ten raport cały kilkunastostronicowy, pokazał, że klient, klienci, w ogóle wszyscy właściciele, którzy mieli to auto, jak na Stany mega o nie dbali.
Tak.
Sprawdziłem, że w dwa tysiące dwudziestym roku z jakiegoś powodu miało wymienione nawet tą konsolę środkową.
Mhm.
Nie wiem jakim cudem. Wymieniane na czas klocki, tarcze, oleje, opony.
Olej.
Nie? Co też nie jest oczywiste w Stanach Zjednoczonych. Już o tym niejednokrotnie mówiliśmy, że oni nie mają przepisów regulujących, że opona to musi mieć pięć czy sześć milimetrów głębokości bieżnika.
Nie. Tak.
Oni jeżdżą na tych oponach często, dopóki druty nie wyjdą.
Tak, wielosezon kupią i jeżdżą cały czas.
A tutaj, tak, a tutaj wszystko było takie jak trzeba. Auto jest, otwórz te drzwi ładnie.
Proszę uprzejmie.
Pokaż, jak wygląda boczek Państwu.
Zobacz. Tu jest jeszcze taki fajny schowek i to dosyć taki pomiestny.
Mamy tak, system Bose i wszystko w skórze i w drewnie. Nie?
Tak, i tu jest też wykładzina taka dosyć miła.
Natomiast najbardziej podoba mi się w tym samochodzie zdecydowanie jego wygląd. Moim zdaniem jest ponadczasowy, jest wyjątkowy.
Pierwszy safety car.
Pierwszy safety car. To jest pierwsze auto Mercedesa od bardzo długiego czasu, które po raz pierwszy zostało zaprezentowane nie na targach typu Genewa, Frankfurt, tylko premierę miało podczas wyścigu F jeden na Hockenheim i wystąpiło w roli safety cara.
Tak. Safety car.
A potem były takie wyjątkowe wersje jak na przykład Black Series, który miał dach sztywny już na stałe, żeby obniżyć masę, żeby nie robić całego tego mechanizmu.
Tak.
Był poszerzony, był na... nie pamiętam już jaki on tam miał dokładnie motor, czy to było, ale to V osiem była, to nie była V dwanaście chyba, nie?
Mhm. Chyba tak.
Tak, natomiast te auta występowały też V dwanaście w wersji S L sześćdziesiąt pięć A M G i takie auto planujemy też Wam pokazać, bo to już jest prawdziwy rarytas, tylko tam dopiero to jest dużo problemów.
pięć A M G.
I niekoniecznie z taką elektryką, ale pokażemy Wam taki samochód niebawem.
Tak.
A póki co
Jeszcze był Silver Arrow. Taka wersja.
był taka limitowana wersja, tak, nawiązująca do pierwszego S L-a, natomiast
Tak. Bardzo mało oznaczeń w samochodzie, ale fajnych takich smaczków.
tak. Tak jest. Wszystko się, mój drogi, zgadza, to teraz już tylko jedno może się zgodzić, może się, możesz się zgodzić ze mną, że czas się przejechać.
Mhm.
Mhm.
Bardzo smutny jestem, że zabierasz ten samochód.
Tak?
Mhm.
A ja jestem przeciwnie bardzo zadowolony. Ty, tutaj nawet książka się ostała w tym samochodzie, co też nie jest oczywiste, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o samochody z U S A.
Tak?
Bo to wszystko ląduje na koszu. Kurde, wszystko tutaj jest, panie kochany. Join the Mercedes-Benz Club of America.
Proszę, jak on wyglądał.
The fun starts here. Oh yeah. The Star Mag... Wow! Czad! Chyba się zapiszę do klubu. dwadzieścia dwa lata po debiucie samochodu. Mobil Partners to Mobil, dobrze. Factory Approved Service. To też jakich olei używać? A wymienione oleje wszystko?
Tak, z-, zrobiliśmy wymianę oleju w silniku, wszystkich filtrów oraz y, y, olej w skrzyni wymieniliśmy.
Zobaczcie, jak fajnie napisali Merc. Nie, my mówimy o tym samochodach Merc i oni też mówią Merc.
Tak.
Merc. Mer. Total sześćdziesiąt jest normalnie certyfikat pierwszej rejestracji samochodu.
Tak.
Ja pierdzielę. Fajny się trafił egzemplarz, nie? Szkoda, że był zalany w bagażniku. No ale najważniejsze, że...
Już o takich rzeczach się nie pamięta, jak jest naprawiony.
Nie.
Wszystko się zapomina.
Nie. No jest, ma tutaj tych gratów wszystkich.
Coś w środku jeszcze było robione, mój drogi?
No na pewno masz nowe dywany, bo nie było wcale. E, środek był czyszczony. No wiadomo, trochę teraz był pojeżdżony, żeby było wiadomo, czy wszystko z nim jest w porządku. Tak jak mówię, oleje w silniku, w skrzyni wymienione. Teraz tylko cieszyć się słońcem.
Czyli nie wymaga żadnych inwestycji finansowych, można powiedzieć.
Nie, nie.
Dobrze.
Jedyną rzeczą, którą w tym samochodzie e, trzeba zrobić, znaczy trzeba, nie trzeba, jest moduł odpompowania właśnie boczków w tym samochodzie.
No i zobacz, to wtedy jedzie do góry. O, i masz taki pałąk przeciwkapotażowy.
Mhm.
Tak, tak bym to rozumiał. Dawaj tą roletkę, zakładamy. O, właśnie tak. O, dokładnie. Czekaj. O.
I to trzeba wsunąć.
Tak, trzeba to wsunąć w górę wtedy. O, tak, brawo. I teraz trzeba to spiąć.
Pierwszy.
Zobacz, jak to jest idealnie dopasowane. Jeszcze to można sobie tu na rzepie. O, podciągnąłeś na rzepie ładnie?
Tak. U mnie jest cacy.
No. I teraz już tylko pałąk przeciwkapotażowy w dół. O, tam zobacz, troszkę wychodzi tej jeszcze, nie? Trzeba.
No, skóry, no. No bo jak się teraz otwierało, zamykało, to gdzieś musiało...
Tak, ale zobacz, to trzeba pootwierać, pozamykać.
Tak.
Pamiętasz, pierwszy raz jechało to powolutku nam do góry i w dół, a teraz się otwiera znacznie szybciej.
Tak.
Natomiast warunek jest taki, że to zawsze powinno się otworzyć do końca i potem zamknąć też do końca.
Tak. Podoba mi się, jak szybko działa ten fotel.
Mega szybko, nie?
Bardzo.
To zobaczymy, czy jest teraz szybki z otwartym dachem.
Nie, nie mówiłem, że jest przyjemnie.
Ja uwielbiam kabriolety generalnie.
A ja nie lubię kabrioletów, ale lubię hardtopy.
Wiem, ja uwielbiam. Wiem, że kabriolet powinno się pierwszy kupować w życiu, jak ma się sześćdziesiąt lat. Problemy z siusiorem albo z własnym ego. Ale ja uwielbiam. Uwielbiam.
Mnie nie przeszkadza tam, że jestem, bo jestem młodszy, nie?
Boże.
No.
I tutaj masz V osiem nie po to, żeby mieć osiągi, tylko po to, żeby sobie tego słuchać.
Tak.
Ty, nic nie wieje w środku.
Nic. Ale zobacz, mówimy cicho.
Normalnie rozmawiamy, dziewięćdziesiąt na godzinę, no to kurde, to nie są samochody do zadalania.
Tak. No nie, nie, nie.
Nawet jak masz tutaj V osiem, to ty chcesz jechać sobie nim spokojnie, ty chcesz sobie powo- powozić się. Boże, kochany.
Taką stówkę se lecisz, że jesteś zadowolony.
Chłopie, po prostu pora relaksu.
Ale jaki fotel jest wygodny. I jak dobrze trzyma.
No, tu otacza ci, tutaj, tu długie to siedzisko i powiem ci na przykład, ja jestem kawał chłopa, to jest samochód z takiego okresu czasu, że projektowało się je dla ludzi do metra osiemdziesięciu, taka jest prawda.
Tak.
Natomiast tutaj mam naprawdę, włos mi nie drgnie, zobacz, nawet tobie.
No.
A weź obniż sobie ten fotel, bo siedzisz jakoś jak na kozie.
Obniżyć, tak? Dobrze.
No, żeby widzieli.
Musisz światła włączyć, bo cię te upominają.
Nie ty mów. Proszę, już.
O, ja cię.
O! No.
Nie no, jest bailando. Strasznie mi się podoba ten samochód.
Mnie też. Cholernie, ale jak on dobrze, fajnie się prowadzi, powiem Ci, jest
Tak. Jest taki sztywny.
jeszcze A B C w sport. Bo A B C to jest to zawieszenie i to fajnie, że ma.
Tak.
Ja ten system, o którym ja mówiłem, to jest ten S B jakiś tam, jeszcze inny. A B C to tutaj masz Active Body Control i on Ci usztywnia jeszcze amortyzatory, a w zasadzie miechy pneumatyczne, więc usztywnia Ci jeszcze trochę te, te amory.
Active Body Control. Zawieszenie hydrauliczne.
Natomiast ja mówiłem o jeszcze innym systemie, czyli ten, który odpowiada za działanie A B S-u, kontroli trakcji i tak dalej. Jak trzeba, to też się zbiera.
Tak. Czuć, że jest mniej tej mocy.
Hamulca to jeszcze tu o hamulca.
No, czuć, że jest mniej tej mocy niż w C L S-ie, ale no, no tak niepotrzebne.
Tak, taki. I auto jest ciężkie. S L to kiedyś był super light, ale, czyli bardzo lekki, ale to był w zasadzie pierwszy i drugi S L tylko taki.
Tak.
To bydle już przez to, że ma tą elektrykę, ten sztywny, składany dach, waży prawie dwie tony. Mimo że jest cały zrobiony z aluminium, tylko tylne błotniki są ze stali.
Dużo.
A tak to masz maskę aluminiową, drzwi aluminiowe, dach aluminiowy, a i tak prawie dwie tony masy. Ze względu na to, że ma i V osiem ciężką, i całe wszystkie te silniki elektryczne odpowiadające za składanie dachu i sam dach też musi mieć wszystkie przecież ramiona ze stali porządne, sztywne, żeby to się wszystko kupy trzymało, nie?
Tak.
Fajne.
Jest super.
Zarąbisty.
Ale ja ci powiem, że jeździłem i tak. Jeździli, ty też jeździłeś Corvettą w cabrio, ja jeździłem Mustangiem, czymś tam innym, ale żaden samochód nie jeździł tak jak ten.
Tak. To jest inny rodzaj samochodów. Bo, ale to chodzi o komfort, o to, jakie on daje ci poczucie takiego relaksu. To jest najfajniejsze właśnie w kabrioletach. One nie są do ścigania się po torze, czy roadstery.
Tak.
Owszem, bywają szybkie wersje. Ja na przykład poluję na S L K, tego drugiego, ale pięćdziesiąt pięć A M G, który był wyjątkowym samochodem, bo malutkim, lekkim, a z przodu miał V osiem zrobioną w Affalterbach i prawie czterysta koni mechanicznych, nie?
Mhm.
No to już kurna dupę musi tam nieźle urywać i był lekki stosunkowo w porównaniu z tym.
Zapierdziela. Tak.
No fajne auto.
Nie, no jest super, ale wygląd tego samochodu, jak dach jest złożony, jest fantastyczny.
No przede wszystkim on naprawdę dwudziestokilkuletnie auto, które tak przyciąga spojrzenia, to naprawdę jest duża rzadkość.
Tak. On, on wygląda jak taki świeży, można powiedzieć, kabriolecik.
No. A wiatrołapiek jak położymy, to będzie wiało i opuścimy szybki.
Ale to też jest fajne.
Trochę wieje, ale tak, zimny łokieć.
Ale do niższych prędkości, kurde.
No zazdroszczę ci tego samochodu.
Nie wyszedł niestety tanio, bo przez te wszystkie historie związane z elektroniką w bagażniku, tymi wszystkimi pompkami, tymi... No, nawet nie wiem, czy chcę o tym rozmawiać, szczerze mówiąc.
Może zostawmy to. No sama to, że musieliśmy kupić drugą pompę, tak?
No, ile wyszła naprawa?
Ta pompa kosztowała dwa i pół tysiąca sama ta pompa.
No, a wszystkie inne elementy?
Później ta zabawa cała, to zostawiliśmy u chłopaków tam sześć i pół tysiąca.
O jest. Plus pompka, tak?
Tak. Nie, to już jest z pompą, sześć i pół tysiąca z pompą.
A, sześć i pół za samo zrobienie dachu.
Ale to ile oni się tam nasiedzieli, to nie chciałbyś tego robić za trzy tysiące.
No to poczekaj, auto kosztowało, z tego co pamiętam, cztery tysiące dolców razem z opłatami e, aukcyjnymi.
Z opłatą aukcyjną, tak.
Do tego dołóżmy e, akcyzę, która wyniosła cztery tysiące złotych.
Mhm.
dwa tysiące euro to były opłaty w porcie.
Tak.
To mamy dziewięć, tu mamy, to jest trzydzieści tysięcy złotych, plus wasza prowizja to jest trzydzieści trzy, plus transporty to jest dwa, to jest trzydzieści pięć.
Mhm. Pięć.
Tutaj ile wy władowaliście w te naprawy? No, no.
My tutaj łącznie dwanaście i pół tysiąca.
No i ja do tego zostawiłem jeszcze jakieś piętnaście klocków Monkey Garage, które robiło tutaj mechanikę. Nie było w stanie dojść z dachem do ładu i z pompkami, więc dlatego przewieźliśmy to tutaj i zajęli się to, zajął się tym Remek i ci fachowcy od tego dachu i zrobione zostało to dobrze.
Nie.
Niemniej sumarycznie samochód wyszedł no około sześćdziesięciu paru siedemdziesięciu tysięcy złotych.
Około sześć, tak.
Da się kupić za te pieniądze ten samochód w Polsce w podobnej kasie, ale nie będzie miał takiego przebiegu, nie będzie w takim stanie zachowania i zdecydowanie, i zdecydowanie, i to mówię z, z premedytacją, nie będzie w tak dobrym stanie mechanicznym i technicznym jak ten po tych wszystkich naprawach.
Tak.
Bo i miał dobry serwis w Stanach, spaprali potem ten bagażnik prawdopodobnie na aukcji, czyli firma aukcyjna, nie wiedzieli w ogóle, jak sobie z tym poradzić, jak ten problem zrobić.
Tak. Nie wiedzieli, jak sobie z tym poradzić.
To podniosło nam koszty zdecydowanie, natomiast gdyby to była tylko kwestia naprawy tego narożnika, o dychę taniej by nam wyszło.
To wyszłoby super. No tak, ale to wiesz, to jest wpisane w to, że importujesz samochód, to może coś wyskoczyć, niestety.
Tak.
Nie możemy wszystkiego przewidzieć, bo się nie da. Staramy się to zminimalizować, no ale tak jak tutaj, no to nikt nie pomyślał o tym.
I tak jestem bardzo zadowolony i ten samochód na ten sezon na pewno sobie zostawiam, bo uwielbiam.
Uwielbiam i kabriolety, i S L-a. I R dwieście trzydzieści moim zdaniem już powoli staje się samochodem klasycznym. Już nie youngtimerem, tylko klasykiem. R sto dwadzieścia dziewięć już mają obłędne ceny, jeżeli są w dobrym stanie zachowania, mają dobry silnik, fajne wyposażenie.
Tak.
Eee, a moim zdaniem R dwieście trzydzieści będą już nabierały wartości i będą drożały po prostu, bo to już takich samochodów już nie ma.